W ciągu kilku dni, które minęły od ich ostatniej rozmowy, Magda czuła, że coś w jej sercu się zmieniło. Zdecydowała, że musi to wyznać Ramziemu. Kiedy usiedli razem w ich ulubionej kawiarni w Krakowie, Magda zebrała się na odwagę. Ramzi, muszę ci coś powiedzieć, zaczęła, czując, jak serce bije jej szybciej. To, co czuję, nie znika. Ramzi spojrzał na nią zaskoczony, a w jego oczach pojawił się cień niepokoju. Co masz na myśli? Zapytał, jego głos był nieco szorstki. Czyżbym nie wystarczał ci? Te słowa sprawiły, że Magda poczuła ukłucie w sercu. Nie, to nie tak, i odpowiedziała, starając się być szczera. Nie mogę tego kontrolować. To jak ogień, który płonie, ale nie mogę go ugasić. Ramzi zmarszczył brwi, a jego twarz wyrażała złość i zranienie. Więc co chcesz przez to powiedzieć? Zapytał, a w jego głosie słychać było napięcie. Chcę powiedzieć, że cię kocham, ale czuję, że coś się zmienia. Jakbym była drzewem, które czeka na wiosnę, ale wiatr nie pozwala mi zakwitnąć, wyjaśniła, patrząc mu głęboko w oczy. W tym momencie Ramzi spojrzał na nią z nowym zrozumieniem. Nie wiedziałem, że tak się czujesz, powiedział cicho, a jego ton złagodniał. Następnego dnia Ramzi był milczący, ale Magda zauważyła, że jego myśli były gdzie indziej. Wieczorem usiedli przed telewizorem, oglądając zwykły film, ale atmosfera była napięta. Magda czuła, że to, co powiedziała, wciąż wisi w powietrzu. Nie jesteś zły, prawda? Zapytała, przerywając ciszę. Nie, po prostu myślę, odpowiedział Ramzi, nie odrywając wzroku od ekranu. Magda westchnęła, czując, że ich rozmowa wciąż nie została zakończona. W jej sercu narastał niepokój, a myśli krążyły wokół tego, co mogłoby się wydarzyć. Ramzi, musimy to omówić, powiedziała, przerywając mu w połowie zdania. Może później, odpowiedział, ale w jego głosie było coś, co sprawiło, że Magda poczuła, że nie jest gotowy na tę rozmowę. Czas mijał, a Magda czuła, że ich relacja staje się coraz bardziej skomplikowana. Każdego dnia w jej sercu narastała tęsknota, a myśli o Ramzim nie dawały jej spokoju. Pewnej nocy, nie mogąc już dłużej czekać, postanowiła ponownie porozmawiać z Ramzim. Tym razem była bardziej spokojna, ale wciąż pełna emocji. Ramzi, muszę ci to powiedzieć, zaczęła, a w jej głosie słychać było determinację. Kocham cię, ale czuję, że coś się zmienia. Ramzi spojrzał na nią z uwagą, a w jego oczach dostrzegła coś nowego. Może w końcu zaczynał ją rozumieć. Co się dzieje? Zapytał, a jego ton był łagodniejszy.
Czuję, że potrzebuję czegoś więcej, ale nie wiem, jak to wyrazić, wyznała, czując, jak emocje w niej narastają. Ramzi skinął głową, a Magda zauważyła, że zaczyna dostrzegać jej ból. Chcę, żebyś była szczęśliwa, powiedział, a w jego głosie słychać było szczerość. Magda uśmiechnęła się, czując, że ich rozmowa w końcu zmierza w dobrym kierunku. Może powinniśmy spróbować zrozumieć, co się dzieje, zasugerowała, a Ramzi skinął głową. Tak, może to dobry pomysł, odpowiedział, a w jego oczach pojawił się blask nadziei. W miarę jak rozmawiali, Magda czuła, że ich związek staje się silniejszy. Wspólne zrozumienie i otwartość na emocje zaczynały tworzyć nową jakość ich relacji. W kinie, w którym Magda i Ramzi spędzali wieczór, wyświetlany film nie był zwyczajny. Z każdą minutą, gdy obrazy na ekranie zmieniały się, w Magdzie budziły się emocje, które przez długi czas były stłumione. Czuła, jakby w jej sercu pojawiały się pierwsze krople deszczu na wyschniętej ziemi, a ona pragnęła odnaleźć swój rytm, który gdzieś zniknął. Nie zdawała sobie sprawy, że jej dłonie mimowolnie podążały za tym rytmem, a Ramzi siedział obok niej, w milczeniu, z wyrazem zdziwienia i pytania w oczach. W tym momencie, gdy film wciągał ją coraz bardziej, Magda zapomniała o wszystkim, nawet o spojrzeniu Ramziego. W jej wnętrzu rozkwitała ciepła melodia, jakby otworzyła zamkniętą skrzynkę, z której wydobyły się wszystkie skrywane tajemnice. Po tym wieczorze, zmęczona emocjami, zasnęła, ale myśli o Ramzim nie opuszczały jej umysłu. Następnego dnia, gotując obiad w kuchni, Magda wciąż miała w głowie te same myśli. Mieszała zupę łyżką, ale jej umysł błądził gdzie indziej. Nagle usłyszała pukanie do drzwi. To był jej sąsiad, który przyszedł poinformować ją o awarii hydroforu w budynku. Cześć, Magdo. Mamy problem z hydroforem. Jeśli masz chwilę, moglibyśmy omówić koszty naprawy, powiedział, a jego głos brzmiał przyjaźnie. Oczywiście, wejdź, odpowiedziała, zapraszając go do środka. Usiadli przy stole, a rozmowa szybko przeszła na temat awarii i kosztów, które miały być podzielone między mieszkańców. Zaskoczyło ją, jak długo rozmawiali. Po pół godzinie zdała sobie sprawę, że nie spodziewała się gości w tym dniu. W trakcie rozmowy zauważyła, że jego wzrok często błądził po jej twarzy, co sprawiło, że poczuła się nieco bardziej swobodnie. Wiesz, czasami takie awarie potrafią być naprawdę kłopotliwe, powiedziała, starając się rozluźnić atmosferę. Zgadza się.
Ale przynajmniej mamy okazję się spotkać, odpowiedział, uśmiechając się. Ich rozmowa płynęła naturalnie, a Magda czuła, że z każdym słowem buduje się między nimi jakaś nić porozumienia. W miarę jak czas mijał, ona zaczęła dostrzegać, że ich relacja może być czymś więcej niż tylko sąsiedzką znajomością. Kiedy rozmowa dobiegła końca, a sąsiad wstał, by się pożegnać, Magda poczuła nagły przypływ emocji. Może powinniśmy się spotkać częściej, nie tylko w sprawach napraw, zaproponowała, czując, jak serce bije jej szybciej. To brzmi jak dobry pomysł, odpowiedział, a w jego oczach pojawił się błysk zainteresowania. Magda uśmiechnęła się, czując, że ich relacja zaczyna nabierać nowego wymiaru. W miarę jak dni mijały, ona i Ramzi zaczęli spędzać więcej czasu razem, odkrywając siebie nawzajem i dzieląc się swoimi marzeniami oraz obawami. Magda czuła, jak jej serce bije szybciej, gdy Ramzi wstał, by się pożegnać. W powietrzu unosiła się atmosfera, która sprawiała, że każda chwila wydawała się pełna napięcia. Nie chciała, aby to spotkanie dobiegło końca. Może powinniśmy się spotkać częściej, nie tylko w sprawach napraw, zaproponowała, a jej głos brzmiał nieco niepewnie, ale z determinacją. Kiedy Ramzi wyszedł, zamknęła drzwi i oparła się o nie, czując, jak emocje przejmują kontrolę. Siedząc na kanapie, zaczęła myśleć o tym, co się wydarzyło. Ich rozmowa była jak strumień, który nagle zyskał na sile, a ona nie mogła się oprzeć myśli, że to dopiero początek czegoś nowego. Kilka dni później, gdy Ramzi znów zapukał do jej drzwi, Magda była już przygotowana. Ubrała się w prostą, ale elegancką sukienkę w kolorze granatu, która podkreślała jej sylwetkę. Włosy spięła w luźny kok, a na nadgarstku miała delikatną bransoletkę, która dzwoniła przy każdym ruchu. Cześć, Magdo. Jak się masz? Zapytał, a jego uśmiech był szczery i ciepły. Cześć, Ramzi. Właśnie przygotowywałam coś do jedzenia. Chcesz dołączyć? Odpowiedziała, czując, jak serce znów przyspiesza. Z przyjemnością, powiedział, wchodząc do środka. Siedząc przy stole, rozmawiali o wszystkim i o niczym. Ramzi opowiadał o swoich podróżach po Polsce, a Magda słuchała z zainteresowaniem. Czuła, jak ich więź się zacieśnia, a rozmowy stają się coraz bardziej osobiste. Wiesz, czasami czuję, że życie ucieka mi przez palce. Chciałbym więcej czasu spędzać z ludźmi, którzy są dla mnie ważni, i wyznał Ramzi, patrząc jej prosto w oczy.
To prawda. Czasami trzeba się zatrzymać i docenić chwilę, odpowiedziała, a ich spojrzenia się spotkały. W tym momencie Magda poczuła, jakby coś w niej pękło. Nie mogła dłużej tłumić swoich uczuć. Ramzi, ja zaczęła, ale przerwała, czując, jak emocje ją przytłaczają. Magdo, nie musisz nic mówić. Rozumiem, co czujesz, powiedział, zbliżając się do niej. Ich oddechy się zmieszały, a Magda poczuła, jak napięcie między nimi narasta. Wstała, aby nalać sobie wody, ale Ramzi nie odstępował jej na krok. Może powinniśmy wyjść na spacer? Zaproponował, a jego głos brzmiał jak szept. Tak, to dobry pomysł, zgodziła się, czując, jak jej serce bije coraz szybciej. Na zewnątrz powietrze było świeże, a słońce zaczynało zachodzić, malując niebo w odcieniach różu i pomarańczy. Szli w milczeniu, ciesząc się swoją obecnością. Wiesz, Magdo, czuję, że między nami jest coś wyjątkowego, powiedział Ramzi, zatrzymując się i patrząc jej w oczy. Ja też to czuję, odpowiedziała, a ich spojrzenia znów się spotkały. W tym momencie Magda zrozumiała, że nie może dłużej ukrywać swoich uczuć. Zbliżyła się do niego, a Ramzi, widząc jej determinację, również się zbliżył. Ich usta spotkały się w delikatnym, ale pełnym emocji pocałunku. Czas zdawał się zatrzymać, a wszystkie obawy i wątpliwości zniknęły. Magda czuła, jak w niej coś się zmienia, jakby wreszcie mogła być sobą. Kiedy się od siebie oderwali, oboje uśmiechali się, wiedząc, że to, co się wydarzyło, zmieni ich życie na zawsze. Chciałbym, abyśmy spędzali więcej czasu razem, powiedział Ramzi, a jego głos był pełen nadziei. Ja też tego pragnę, odpowiedziała, czując, jak w sercu rośnie radość. W miarę jak dni mijały, ich relacja stawała się coraz silniejsza. Odkrywali siebie nawzajem, dzielili się marzeniami i obawami, a każda chwila spędzona razem była dla nich bezcenna. Magda stała na balkonie swojego mieszkania w Krakowie, wpatrując się w zachód słońca. Kolory nieba zmieniały się z niebieskiego w odcienie różu i pomarańczy, a ona czuła, jak w jej sercu narasta niepokój. Od kilku tygodni jej życie kręciło się wokół Ramziego, nowego kolegi z pracy, który wprowadził do jej codzienności powiew świeżości. Ich relacja była pełna napięcia, ale Magda nie wiedziała, jak to wyrazić. Pewnego wieczoru, po długim dniu w biurze, Magda postanowiła zaprosić Ramziego na wspólną kolację. Przygotowała makaron z sosem pomidorowym i sałatkę, a w tle grała delikatna muzyka. Kiedy Ramzi wszedł do jej mieszkania, jego obecność wypełniła przestrzeń ciepłem. Cześć, Magdo, powiedział, uśmiechając się szeroko. Pachnie niesamowicie.
Dziękuję, mam nadzieję, że ci smakuje, odpowiedziała, czując, jak rumieniec pojawia się na jej policzkach. Podczas kolacji rozmawiali o wszystkim i o niczym, a śmiech wypełniał pomieszczenie. Magda zauważyła, jak Ramzi patrzy na nią z zainteresowaniem, a jego oczy błyszczały w świetle świec. Wiesz, Magdo, czuję, że między nami jest coś wyjątkowego, powiedział, a jego głos był pełen emocji. Magda zadrżała, czując, jak napięcie w powietrzu wzrasta. Ja też to czuję, odpowiedziała, nie mogąc oderwać wzroku od jego twarzy. Po kolacji, gdy siedzieli na kanapie, Ramzi zbliżył się do niej. Ich oddechy się zmieszały, a Magda poczuła, jak serce bije jej szybciej. Tak, to dobry pomysł, zgodziła się, czując, że to może być moment, na który czekała. Magdo, nie musisz nic mówić. Rozumiem, co czujesz, powiedział Ramzi, zatrzymując się i patrząc jej w oczy. Jednak Magda wciąż miała w sobie lęk przed tym, co przyniesie przyszłość. Czasami zastanawiała się, czy Ramzi naprawdę jest tym, kogo szukała. Pewnego wieczoru, siedząc w kawiarni w Starym Mieście, postanowiła porozmawiać z nim o swoich obawach. Ramzi, muszę ci coś powiedzieć, zaczęła, niepewnie patrząc na jego twarz. Co się stało? Zapytał z troską w głosie. Czasami czuję, że to, co mamy, jest zbyt piękne, by mogło być prawdziwe. Boję się, że to się skończy, wyznała, czując, jak łzy napływają jej do oczu. Ramzi wziął jej dłoń w swoją. Magdo, nie musisz się bać. Chcę, abyśmy byli razem. Zróbmy wszystko, co w naszej mocy, aby to działało, powiedział, a jego spojrzenie było pełne determinacji. Magda poczuła ulgę, ale wciąż miała wątpliwości. A co, jeśli nie wyjdzie? Zapytała, wciąż niepewna. Wtedy przynajmniej będziemy wiedzieć, że próbowaliśmy. Nie możemy się bać, musimy iść naprzód, i odpowiedział Ramzi, a jego słowa dodały jej odwagi. Z czasem Magda zaczęła otwierać się na nowe możliwości. Ich relacja z każdym dniem stawała się coraz silniejsza. Spędzali razem czas, odkrywając Kraków, dzieląc się swoimi pasjami i marzeniami. Pewnego wieczoru, w trakcie spaceru po Wawelu, Ramzi zatrzymał się i spojrzał na Magdę. Magdo, myślę, że jesteś dla mnie kimś wyjątkowym. Chciałbym, abyś była częścią mojego życia na dłużej, powiedział, a jego głos drżał z emocji. Magda poczuła, jak serce jej skacze z radości. Ja też tego pragnę, Ramzi. Chcę, abyśmy byli razem, odpowiedziała, a ich dłonie się splatały. W miarę upływu czasu Magda zaczęła dostrzegać, że lęk, który ją trapił, powoli znika. Ramzi był dla niej wsparciem, a ich relacja stawała się coraz głębsza.
Pewnego dnia, siedząc w ulubionej kawiarni, Magda postanowiła podzielić się z Ramzim swoimi myślami. Wiesz, czasami myślę o tym, co będzie dalej. Jakie są nasze plany? Zapytała, patrząc mu w oczy. Ramzi uśmiechnął się, a jego spojrzenie było pełne zrozumienia. Myślę, że powinniśmy po prostu cieszyć się chwilą. Nie ma sensu martwić się o przyszłość, odpowiedział, a jego słowa przyniosły Magdzie spokój. Z każdym dniem ich związek stawał się coraz silniejszy. Magda zaczęła dostrzegać, że miłość, którą dzielili, była czymś wyjątkowym. Pewnego wieczoru, podczas romantycznej kolacji, Ramzi spojrzał na Magdę z powagą. Magdo, chciałbym, abyś wiedziała, że jesteś dla mnie najważniejsza. Chcę z tobą budować przyszłość, powiedział, a jego głos był pełen emocji. Magda poczuła, jak serce jej bije szybciej. Ja też tego pragnę, Ramzi. Chcę, abyśmy byli razem na zawsze, odpowiedziała, a ich spojrzenia się spotkały. I tak, w miarę jak dni mijały, Magda i Ramzi odkrywali, że ich miłość była silniejsza niż jakiekolwiek obawy. Wspólnie stawiali czoła wyzwaniom, a ich związek stawał się coraz bardziej stabilny. W końcu, pewnego wieczoru, Ramzi zorganizował niespodziankę. Zabrał Magdę na romantyczny spacer po Krakowie, a gdy dotarli do Wawelu, zatrzymał się i spojrzał jej w oczy. Magdo, jesteś moim światłem. Chcę, abyś była moją partnerką na całe życie, powiedział, klękając na jedno kolano. Magda zaniemówiła, a łzy szczęścia napłynęły jej do oczu. Tak, Ramzi. Tak, chcę być z tobą na zawsze. Odpowiedziała, a Ramzi założył jej pierścionek na palec. Ich usta spotkały się w namiętnym pocałunku, a w powietrzu unosiła się magia miłości. Wiedzieli, że to, co ich łączy, jest wyjątkowe i niezniszczalne. W miarę jak dni mijały, Magda i Ramzi budowali wspólne życie, pełne miłości, zrozumienia i wsparcia. Każdy dzień był dla nich nową przygodą, a ich serca biły w jednym rytmie. I tak, w sercu Krakowa ich historia miłości trwała, a oni wiedzieli, że razem mogą pokonać wszystko. Pewnego wieczoru, podczas romantycznej kolacji w małej, przytulnej restauracji w sercu Krakowa, Ramzi spojrzał na Magdę z powagą. Światło świec odbijało się w jego oczach, a zapach świeżo przygotowanych potraw wypełniał powietrze. Magda poczuła, jak serce jej bije szybciej. Wzrok Ramziego był pełen szczerości, a ona nie mogła się oprzeć uśmiechowi, który pojawił się na jej twarzy. Ja też tego pragnę, Ramzi. Chcę, abyśmy byli razem na zawsze, odpowiedziała, a ich spojrzenia się spotkały, tworząc w powietrzu niewidzialną nić porozumienia. W miarę jak dni mijały, Magda i Ramzi odkrywali, że ich miłość była silniejsza niż jakiekolwiek obawy.
Wspólnie stawiali czoła wyzwaniom, a ich związek stawał się coraz bardziej stabilny. Często spacerowali po krakowskich uliczkach, odkrywając nowe kawiarnie i galerie sztuki, które stawały się ich ulubionymi miejscami. Pewnego wieczoru Ramzi zorganizował niespodziankę. Zabrał Magdę na romantyczny spacer po Krakowie, a gdy dotarli do Wawelu, zatrzymał się i spojrzał jej w oczy. Zamek, oświetlony blaskiem księżyca, tworzył magiczną atmosferę. Magda zaniemówiła, a łzy szczęścia napłynęły jej do oczu. W tej chwili wszystko wokół zniknęło, a pozostali tylko oni dwoje. W miarę jak dni mijały, Magda i Ramzi budowali wspólne życie, pełne miłości, zrozumienia i wsparcia. Każdy dzień był dla nich nową przygodą, a ich serca biły w jednym rytmie. Często spędzali wieczory na wspólnym gotowaniu, słuchając ulubionej muzyki i śmiejąc się z drobnych nieporozumień. Pewnego popołudnia Magda postanowiła zaskoczyć Ramziego. Przygotowała jego ulubione danie, a w kuchni unosił się zapach przypraw. Kiedy Ramzi wrócił do domu, zastał ją w kuchni, a na stole czekała romantyczna kolacja. Wow, Magdo, to niesamowite! Powiedział z uśmiechem na twarzy. Jak mogłaś to wszystko przygotować? To dla ciebie, Ramzi. Chciałam, abyś poczuł się wyjątkowo, odpowiedziała, a jej serce zabiło mocniej na widok jego radości. W miarę jak jedli, rozmawiali o swoich marzeniach i planach na przyszłość. Ramzi opowiadał o swoich ambicjach zawodowych, a Magda dzieliła się swoimi pragnieniami dotyczącymi podróży. Ich rozmowy były pełne pasji, a każda chwila wydawała się cenniejsza. Wkrótce nastał czas, aby podjąć decyzję o wspólnym mieszkaniu. Magda i Ramzi zaczęli przeglądać oferty mieszkań w Krakowie, marząc o tym, jak będą urządzać swoje nowe gniazdko. Każda wizyta w nowym miejscu była pełna ekscytacji, a ich wyobraźnia tworzyła obrazy przyszłości. W końcu znaleźli idealne mieszkanie w zabytkowej kamienicy z widokiem na Wisłę. Kiedy przekroczyli próg, poczuli, że to miejsce ma duszę, a ich marzenia zaczynają się spełniać. To jest to, Magdo! Zawołał Ramzi, obejmując ją z radością. Wyobrażam sobie, jak będziemy tu spędzać wspólne wieczory. Tak, Ramzi. To nasze miejsce, odpowiedziała, czując, jak serce jej rośnie z radości. Ich wspólne życie nabierało tempa, a każdy dzień przynosił nowe wyzwania i radości. Wspólnie organizowali przyjęcia dla przyjaciół, a ich mieszkanie wypełniało się śmiechem i miłością. Pewnego wieczoru, siedząc na balkonie, obserwowali zachód słońca nad Wisłą. Ramzi wziął Magdę za rękę, a ich spojrzenia spotkały się w milczeniu pełnym zrozumienia.
Magdo, nie wyobrażam sobie życia bez ciebie, powiedział Ramzi, a jego głos był cichy, ale pełen emocji. Ja też, Ramzi. Jesteś moim wszystkim, odpowiedziała, a ich dłonie się złączyły, tworząc silną więź. W miarę jak dni mijały, Magda i Ramzi wiedzieli, że razem mogą pokonać wszystko. Ich miłość była jak rzeka, która płynie przez życie, pokonując wszelkie przeszkody. Subskrybuj kanał, czeka na Ciebie wiele ekscytujących historii. Pewnego wieczoru w małej, przytulnej restauracji w sercu Krakowa Magda i Ramzi zasiedli do romantycznej kolacji. Atmosfera była intymna, a delikatne światło świec odbijało się w ich oczach. W powietrzu unosił się zapach świeżo przygotowanych potraw, które wprowadzały ich w błogi nastrój. Dźwięki nastrojowej muzyki w tle tworzyły idealne tło dla ich rozmowy. Magda czuła, jak serce bije jej szybciej, gdy Ramzi spojrzał na nią z powagą. W tej chwili wszystko wydawało się możliwe, a ich uczucia były tak silne, że niemal namacalne. Ja też tego pragnę, Ramzi. Chcę, abyśmy byli razem na zawsze, powiedziała, a ich spojrzenia się spotkały, tworząc w powietrzu niewidzialną nić porozumienia. Magda poczuła, że to jest ten moment, na który czekała. Ramzi z uśmiechem przyznał, że również pragnie tego samego, a ich serca zabiły w jednym rytmie, wypełniając przestrzeń między nimi miłością i nadzieją. Kolejne dni były pełne odkryć i radości. Magda i Ramzi często spacerowali po krakowskich uliczkach, odkrywając nowe kawiarnie i galerie sztuki, które szybko stały się ich ulubionymi miejscami. W miarę jak poznawali miasto, ich związek stawał się coraz silniejszy. Uśmiechy przechodniów, zapach świeżego pieczywa z pobliskich piekarni i dźwięki ulicznych artystów tworzyły niezapomniane wspomnienia, które na zawsze miały pozostać w ich sercach. Pewnego wieczoru Ramzi postanowił zaskoczyć Magdę. Zabrał ją na romantyczny spacer, a ich celem był Wawel, oświetlony blaskiem księżyca. Kiedy dotarli na miejsce, zatrzymał się i spojrzał jej w oczy. Zamek, majestatyczny i pełen historii, tworzył magiczną atmosferę, która otaczała ich jak niewidzialna aura. Magda zaniemówiła, a łzy szczęścia napłynęły jej do oczu. W tej chwili wszystko wokół zniknęło, a pozostali tylko oni dwoje, zanurzeni w swoich uczuciach. W miarę jak dni mijały, ich wspólne życie nabierało tempa. Często spędzali wieczory na gotowaniu, słuchając ulubionej muzyki i śmiejąc się z drobnych nieporozumień. Pewnego popołudnia Magda postanowiła zaskoczyć Ramziego, przygotowując jego ulubione danie.
W kuchni unosił się zapach przypraw, a gdy Ramzi wrócił do domu, zastał ją w kuchni, a na stole czekała romantyczna kolacja. Jego radość była bezcenna, a Magda czuła, jak jej serce rośnie z dumy. Podczas kolacji rozmawiali o swoich marzeniach i planach na przyszłość. Ramzi dzielił się swoimi ambicjami zawodowymi, a Magda opowiadała o pragnieniach związanych z podróżami. Ich rozmowy były pełne pasji, a każda chwila wydawała się cenniejsza. Wkrótce nastał czas, aby podjąć decyzję o wspólnym mieszkaniu. Przeglądali oferty mieszkań w Krakowie, marząc o tym, jak będą urządzać swoje nowe gniazdko. Każda wizyta w nowym miejscu była pełna ekscytacji, a ich wyobraźnia tworzyła obrazy przyszłości. W końcu znaleźli idealne mieszkanie w zabytkowej kamienicy z widokiem na Wisłę. Kiedy przekroczyli próg, poczuli, że to miejsce ma duszę, a ich marzenia zaczynają się spełniać. Ramzi z radością objął Magdę, a ich serca biły w jednym rytmie. Wspólne życie nabierało tempa, a każdy dzień przynosił nowe wyzwania i radości. Wspólnie organizowali przyjęcia dla przyjaciół, a ich mieszkanie wypełniało się śmiechem i miłością. Pewnego wieczoru, siedząc na balkonie, obserwowali zachód słońca nad Wisłą. Ramzi wziął Magdę za rękę, a ich spojrzenia spotkały się w milczeniu pełnym zrozumienia. Magdo, nie wyobrażam sobie życia bez ciebie, powiedział Ramzi, a jego głos był cichy, ale pełen emocji. Ja też, Ramzi. Jesteś moim wszystkim, odpowiedziała, a ich dłonie się złączyły, tworząc silną więź. W miarę jak dni mijały, Magda i Ramzi wiedzieli, że razem mogą pokonać wszystko. Ich miłość była jak rzeka, która płynie przez życie, pokonując wszelkie przeszkody. Subskrybuj kanał, czeka.